Moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Wróciłem z Camino w kawałku jednym, razem z Tomkiem też w kawałku jednym. I kolejne wydarzenie gdzieś tam przede mną w drodze, ale postanowiłem, że trochę wam opowiem o tym, co tam było w międzyczasie w tej przyjemnej kawiarence. No nic, okazało się, że muszę stąd wyjść, bo kolega z Ubera właśnie zaraz nie z Ubera, z BlaBlaCara zaraz przyjedzie. Bo jedziemy, moi drodzy, zostałem zaproszony na festiwal ARW. Dzisiaj jest 1 sierpnia, dlatego tak odświętnie przed chwilą syreny były w całym mieście, 17 była. Tak czy inaczej, Camino skończone 660-70 km przez 25 dni razem z Tomkiem przez część czasu. Tomek potem końcówkę szedł inną drogą, dlatego że tą, którą ja szedłem, on już szedł i nie chciał powtarzać, co zrozumiałe jest. Też bym tak nie chciał. No i powiem wam, ja od 17 lat, no nie, 17, 15 lat na pewno na pielgrzymki chodzę. Co roku, czasami po dwie były. I nigdy nie miałem żadnych problemów. A tym razem to była jakaś męczarnia i koszmarne, koszmarne przechodzenie, bo mi się bąble robiły codziennie, jakieś odparzenia, iść nie mogłem. No, mówi się, że Camino to jest taka metafora życia. No więc ta moja metafora życia bolała. Moje Camino bolało. I chociaż każdemu bym polecił taką drogę, bo pierwszy tydzień jakoś tak śmieszkowałem, sobie wygłupiałem, później tak trochę się poważny zrobiłem, a potem to już zszedłem na takie dno siebie samego, że już chyba nigdy tak bardzo mocno nie miałem przestrzeni na coś takiego. I dojście do Santiago to było dla mnie jakieś takim kumulacją najtrudniejszego momentu, bo mi się wydawało, że tą muszelkę, którą tam każdy nosi, sobie przyniosę, powieszę na ścianie i to będzie takie trofeum, że zrobiłem taką drogę. A gdzieś na modlitwie jakoś usłyszałem tak w sercu, że nie zaniesiesz tego. <laughs> Zostawisz to w grobie tam. I faktycznie tak zrobiłem, że ja na tej muszli wypisałem takie rzeczy, na które po prostu musiałem nadzieję stracić. No, nie chciałem tego zrobić, bardzo tego nie chciałem, ale jakoś tak w pewnym momencie z taką złością Panu Bogu powiedziałem, że jest niesprawiedliwy, ale że ja nie będę z nim walczył. No i zostawiłem te wszystkie nadzieje napisane na tej muszelce i No i potem przyszła cisza. Bardzo duża taka cisza i spokój i końcówka Camino to miałem taką, że po raz pierwszy od kilku lat chyba tak się poczułem dobrze sam ze sobą, że o, w końcu. I mógłbym tak iść i iść, i jak się okazywało, że trzeba wracać, to właściwie nie miałem bardzo ochoty na to wracanie, no ale trzeba było. Więc ta droga była taka <laughs> trudna pod takim względem zewnętrznym, ale może te bąble to symbolizowały coś wewnętrznego, tak w ogóle o tym zacząłem myśleć w pewnym momencie. I chyba tak jest. To jest sandałek mój. Właśnie teraz sobie chodzę w tym sandałku. Bo ja myślę, wziąłem sobie te sandałki, tak myśląc, że jak będzie po prostu źle, to je założę. Tak na wszelki wypadek, żeby mieć jakieś rezerwowe buty, bo sobie przygotowałem takie fajne, takie dobre, tak zaimpregnowałem, żeby były wodoszczelne czy wodoodporne. No i się okazało, że buty, w których wydawało mi się, że przejdę całe Camino, w ogóle się nie nadawały. Bo nie wiem, może przez to, że je zaimpregnowałem właśnie, to ta noga tam nie oddychała. Nie mogłem iść, po prostu noga mi się odgniatała, robiła się boląca, bąble się robiły. I to też jest jakieś takie bardzo symboliczne, że buty, w których wydawało mi się, że przejdę całą drogę, całe Camino, okazały się niezdatne do tego. A buty, które były takie rezerwowe i myślałem, że mi się rozwalą zaraz, to przeszedłem w nich całą drogę i jeszcze mogę w nich chodzić i jeszcze drogę Abrahama w nich przejdę. Jakoś to bardzo do mnie przemawia na takim poziomie, że no nie wszystko, co sobie można przygotować, to jest faktycznie, czy nie wszystko, na co ma się nadzieję, to jest najlepsze. I jest jeszcze jedna taka rzecz, do której doszedłem w trakcie tej drogi, to jest... Bo tak się zacząłem zastanawiać, dlaczego tak to jest, że na pielgrzymkach za każdym razem jak jestem, no to jest mi lepiej niż w codzienności. Dobra, BlaBlaCar przyjechał. Musimy to przerwać na chwilę.
Jeździłem. On do mnie poszedł na przegląd i
I jest ten. Tak? 4 dyszki. Bardzo jestem...
gdzieś to tu jest, nie wiem.
To jest. Bardzo jestem wdzięczny.
No więc, szanowni państwo, jakby wracając do tematu po tej drodze z miłym panem, z Arkiem, to wylądowaliśmy razem
Pozdrawiam serdecznie, witam wszystkich.
wszystkich Polaków, rodaków. Więc tak, wracając do tematu, to tak się zastanawiałem wcześniej, dlaczego tak to jest, że ja na tych wszystkich pielgrzymkach tak się dużo lepiej czułem i oświeciło mnie na którymś etapie ostatniej drogi, jak tak doszedłem do wniosku, że to wcale nie chodzi o to, że na pielgrzymce jest jakoś fajniej, bo się nie ma obowiązków, tylko że jest takie lżejsze serce za każdym razem, kiedy szedłem, miałem. I w stosunku do innych osób, i nawet w stosunku do siebie samego. I złapałem istotę, że na pielgrzymce, zwłaszcza na takich pielgrzymkach, jak chodziłem albo z kimś, tak, albo sam, to tam była cały czas taka mentalność drogi, że jestem cały czas w drodze i nie oczekuję czegoś, co się stanie, to się może wydarzyć, może się nie wydarzyć. A za każdym razem, kiedy normalnie funkcjonowałem, to mi się ta mentalność albo duchowość drogi wyłączała i tak robiło mi się, że jestem tu osadzony, muszę teraz dopracowywać, dbać o szczegóły, wykłócać się o coś, troszczyć, żeby po prostu było coraz, nie wiem, jakoś bardziej poukładane. A mi takie stabilne życie nie służy. I to zrozumiałem na tej drodze, więc wyszedłem z tego Camino z takim poczuciem, że mentalność drogi, czy duchowość drogi to jest bardzo, bardzo moje. I takie pójście do przodu, nie wiedząc do końca, gdzie dojdę, to mam nadzieję, że mi się to jakoś tak uda przenieść do rzeczywistości. Może kogoś z was to też jakoś tam, nie wiem, czy zainspiruje, czy pociągnie, ale polecam bardzo. Duchowość drogi. Nie wiesz, gdzie pójdziesz, nie wiesz, gdzie idziesz, ale idziesz. I wszystko, co się dzieje, dzieje się po coś. I ciągle gdzieś zmierzasz, a nie jesteś w miejscu i nigdy nie będzie tak, jak jest teraz na zawsze. No dobrze. Bajo. Zapomniałem powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy, bo ja wyszedłem na Camino, a dostałem paczkę, której nie odebrałem. Od Magdaleny Golik. Magda robi takie świetne skarpetki. Buen Camino napisane, czyli dobrej drogi. 39,40 to jest mój numer właśnie, 39,41 takie noszę. Dostałem wyższą też 41, 42, to Mateuszowi oddam, może będzie <laughs> wchodzić. I cóż, nie szedłem w nich na Camino, ale będę szedł w nich na drodze Abrahama i polecam wszystkim te skarpetki. Pachną pięknie.